Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam w serii Sami Jak Palec, oczywiście w czwartym odcinku drugiego sezonu. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki pozytywnej, oczywiście tam w górę, e, tam na dole oczywiście w górę, e, subika także możecie oczywiście stawić na kanale, bo lecimy teraz po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Chyba tak, ale pewnie tak. Oczywiście przy subskrypcji, jeżeli jeszcze nie macie, to możecie także zaznaczyć oczywiście dzwoneczek, żeby YouTube Ci wysłał powiadomienie o nowych odcinkach, jak i o live streamach. E, Zapraszam Cię serdecznie na grupę na Facebooku, Szwagry Pipcia, link masz podany oczywiście w opisie, e, także zajrzyj, zajrzyj do opisu. E, I napisz hashtag dzisiejszego odcinka w komentarzu hashtagiem, żeby Ci oczywiście przypiął Ci serduszko w komentarzu, niech będzie hashtag e, wiadro. A ja postaram się przypiąć serduszko pod dzisiejszym i oczywiście pod dzisiejszym filmem w komentarzach. E, co było generalnie, widzowie, na poprzednim odcinku? E, dzisiaj nie będzie Władka, e, bo pana Władka nie ma. Generalnie pan Władek pojechał. Nie wiem gdzie, powiem wam szczerze, że nie wiem. E, ale od pewnego czasu zauważyłem, widzowie, że pan Władek troszkę się zmienił zachowaniem. E, dosyć, widzowie, dziwny się zrobił, e, bo na poprzednim odcinku, z tego co ja pamiętam, chyba jeździłem trzypekiem. Tak, była praca polowa, pierwsza praca polowa, e, na drugim oczywiście sezonie z serii Sami Jak Palec. E, oczywiście nie moim sprzętem, bo jak dobrze wiecie, jeździłem tym trzypekiem oraz tutaj tym agregatem takim starym. I w dzisiejszym odcinku, widzowie, także się nie rozstajemy z tym sprzętem, bo dzisiaj jest kolejna praca polowa. E, praca polowa oczywiście została już załatwiona, e, bo oczywiście przed wyjazdem pana Władka, mówię, nie wiem, gdzieś pan Władek wyjechał, tak jak mówię, dosyć dziwnie się zachowuje na poprzednich odcinkach. E, coś takiego, widzowie, jakby ukrywał i dzisiaj, widzowie, przed ukryciem e, na dzisiejszym odcinku, ale to musicie obejrzeć, oczywiście oglądać go do końca i łapkę w górę stawcie teraz już, e, bo w dzisiejszym odcinku, widzowie, otwieramy tajemniczą stodołę, e, czyli oczywiście, która stoi tam, przy tym trzypeku, jak dobrze widzicie. E, także zobaczymy, czy pan Władek nic tak naprawdę nie ukrywa, czy, czy czykolwiek, ale na razie wam nic więcej nie będę zdradzać, to mówię, to będzie, będziemy dzisiaj realizować na dzisiejszym filmie, e, bo tak jak mówię na poprzednim, żeśmy tutaj przygotowali oczywiście pole pod grządki, e, to jak sami dobrze ten, kto ogląda, ten pamięta, e, ten odcinek, on był miesiąc temu, także widzowie, dosyć spory przestój na kanale, ale może, widzowie, jakoś to wrócimy do tej regularności, jeszcze zobaczymy, nie wiem jak to będzie. E, no i w dzisiejszym filmie, tak jak mówię, mamy plany kolejne, nie, odst-, nie, nie rozstawać się z tym sprzętem, czyli oczywiście tym zestawem tutaj, czyli tego trzy P K oraz ten kultywator, który jest podpięty z tyłu. E, w dzisiejszym odcinku, widzowie, mamy akcję tutaj, e, no pracę polową, więc widzowie, ja nie przedłużam. E, tutaj na gospodarstwie oczywiście wsiadam, zaczepiam. E, jeśli chodzi, widzowie, o to stodołę, to chodzi mi o to, widzowie, właśnie stodołę, o tą, która właśnie stoi tutaj przede mną, e, którą w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierali, e, bo będziemy sprawdzać, co jest tak stara, co jest w środku, jaka zawartość, co tam się znajduje, czy pan Władek y, nic nie ukrywa przed nami, jakieś, wiecie, tajemnicze rzeczy.
Bo jak dobrze widzowie pamiętacie, jeszcze oczywiście istniał pewien, pewna postać z pierwszego oczywiście sezonu, Sami jak Palec, dobrze pamiętacie, tę maska, ten gościu w masce, który jeździł na rowerze. Dokładnie widzowie, powiem wam coś, wam teraz zdradzę, że ogólnie prawdopodobnie ten człowieczek żyje. I nie chcę wam za dużo już mówić, ale dobra, w sumie już powiem, że ta oczywiście postać najprawdopodobniej za niedługo oczywiście się pokaże tutaj na tej serii. Eee, ale mogę was zapewnić, że Jasona prawdopodobnie już nie będzie. No, no, no nie ma tutaj takiej możliwości, żeby Jason był, bo no... No kurwa widzowie, no ile razy będziemy wałkować widzowie temat oczywiście Jasona na odcinkach. Jak dobrze wiecie, ten Jason był e, na Bracia Polskiej Farmie w trzecim sezonie. No bardzo widzowie fajnie nam to ogólnie odpalił na odcinkach. No nie powiem, że nie, bo tam widzowie dobrze duże zasięgi byli oczywiście w tej postaci. No ale widzowie, no nie możemy cały czas, wiecie, Jasona wałkować ten temat, skoro ten Jason widzowie już był. Wielokrotnie żeśmy go chyba już zabijali, czy tam dwa razy, czy trzy razy chyba na odcinkach. Albo nawet i raz, w sumie nie pamiętam, ale chyba raz albo dwa, żeśmy widzowie już tak naprawdę zabili na tym odcinku, na tym sezonie i na tej serii, znaczy się zabiliśmy go, to widzowie nie będziemy, wiecie, jakby tak zmartwychwstał kilka razy już tak naprawdę, nie? Także temat chyba Jasona widzowie zamykamy już tak widzowie już do końca, także no chyba ta postać, no chyba, no, no pewnie się widzowie już nie pojawi na tej serii, na tej się na tej, czy ogólnie na kanale, prawdopodobnie nie, ale oczywiście tamta postać ją prawdopodobnie zastąpi na tej oto serii w tym sezonie. Także możecie oczywiście się spodziewać. E, a nasza praca polowa, która dzisiaj będzie, to sobie wykonamy oczywiście tutaj. E, musimy tutaj przerzucić oczywiście tą rzodkiew olistą, którą tu mamy, czyli poplon. Musimy tutaj przerzucić to wszystko, czyli właśnie wykonać taką oto pracę polową, którą teraz tutaj robię. E, to poletko musimy sobie zrobić, bo pan Władek mi właśnie kazał, jak dobrze wiecie, pan Władek oczywiście mi każe robić to, to ja to muszę zrobić, bo jak dobrze wiecie, ja u niego pracuję. E, także ten, kto jeszcze w sumie nie wie, bo może nie oglądał poprzednich odcinków, bo jak dobrze wiecie, był delikatny, duży przesył na kanale, także właśnie widzowie, ja pracuję u pana Władka oczywiście na pieniądzach. Na pieniądze pracuję. Znaczy się pracuję, żeby zarobić pieniądze na tej seryjce, żeby później kupić gospodarstwo dla siebie. Także ja u niego widzowie pracuję i jak mówię, to co pan Władek mi każe zrobić, także jestem jego pracownikiem, tak jakby y, mieszkam u niego, mam jedzenie, y, no tak naprawdę mam wszystko, nie? Także tak jakby mam dom zaplanowany, także mam u niego właśnie dom, także to co mi widzowie każe, no także to ja widzowie, tak jakbym pracował po prostu normalnie w robocie na etat, nie? Także on to widzowie co mi każe zrobić, koło domu, e, jakieś tam drzewo porębać, ściąć rębo, ściąć drzewo, porębać dre, drewno, czy tam, jak mówię, jakaś praca polowa, to oczywiście ja widzowie wsiadam w ciągnik, widzowie, i jadę na pole i robię robotę, nie? Bo tak jak mówię, widzowie, ja mam za to płacone, także muszę się do tego stosować, bo jeżeli nie będę się stosował, to jak dobrze widzowie wiecie, zostanę wyjebany z roboty, że tak powiem. Eee, także mówię, to poletko muszę dzisiaj skończyć, bo tak jak mówię, mam za to płacone i powiem wam, że dosyć fajne gospodarstwo tutaj z tyłu jest za mną, przy tym poletku oczywiście, którym robię, bo to pole jest widzowie pana Władka, nie jest to widzowie dzierżawione pole, tylko oczywiście osobiście e, to jest pole pana Władka. E, no i jak widzicie, możecie zauważyć, z tyłu widzę jakieś fajne, ładne gospodarstwo. W sumie powiem wam, że nie wiem, czy to jest do kupna, czy nie, ale prawdopodobnie nie, bo jak widzieliście z tyłu są oczywiście kaczki, także ktoś ten e, gospodarz oczywiście e, Gospodarz oczywiście widzowie tego gospodarstwa wypuścił kaczki, czyli prawdopodobnie ktoś tam musi mieszkać i prawdopodobnie ktoś widzowie oczywiście e, no tam zamieszkuje te gospodarstwo i prowadzi te gospodarstwo, bo oczywiście widzowie kaczki są z tyłu wypuszczone, także no coś tam się widzowie musi dziać na tym gospodarstwie, no przecież widzowie nie inaczej, nie? Także mówię, e, nie wiem, czy to gospodarstwo jest do kupna, ale powiem wam, że dosyć jest ładnie. Jeżeli pod dzisiejszym odcinkiem zostawicie dużą łapę w górę, to oczywiście postaram się widzowie spotkać, pojechać, popytać, oczywiście widzę właściciela tego gospodarstwa, czy może nie sprzedaje, albo po prostu się z nim jakoś tam zapoznać lub cokolwiek w dalszych oczywiście cenach negocjacji, może za to gospodarstwo, może widzowie by się jakoś udało ogólnie dobić interesu i może zakupić tę gospodarkę. Zobaczymy sobie, jak to widzowie będą przyszłe oczywiście losy tej seryjki, oczywiście przyszłych odcinków, także to wszystko będzie w planach. Tak jak mówię, na pewno wróci oczywiście ta postać, która żeście chcieli na początku y, pierwszego sezonu, czyli sam jak palec, wiecie, ten e, tego klauna, tak jakby na tym rowerku, który sobie jeździł. No mówię, ale to w sumie nie wiem, kto pamięta w sumie, ale możecie napisać w komentarzu, tak jak mówię. Ten jak to w sumie pamięta, to postać, która tam była, to możecie się odezwać w komentarzach i napisać. Ja chętnie przeczytam komentarze po dzisiejszym filmie, w sumie zobaczymy, jaki będzie w ogóle rozgłos tego filmu, zobaczymy, jak to będzie statystycznie, statystycznie łapkami w górę i wyświetleniowo oczywiście dzisiejszy odcinek, jak się będzie pozycjonował, bo jak dobrze wiecie, miesiąc temu chyba okrągły, miesiąc temu był odcinek, albo nawet ponad miesiąc temu był odcinek. Oczywiście tutaj na, na tym kanale. Tak, zobaczymy sobie widzowie, jak to będzie się oczywiście układało statystycznie, statystycznie, wyświetleniowo i łapkami w górę po dzisiejszym odcinkiem, jak to wszystko będzie wyglądało. Także sam jestem ogólnie ciekaw, ale mam nadzieję, że jakoś to w miarę będzie wyglądało i powoli coś tam będziemy szykowali. Eee, tak, jak skończymy to pole, mm, to tak jak mówię, obiecywałem wam w dzisiejszym odcinku, co robimy, e, bo to jest ogólnie ten temat, który robię teraz, to jest ogólnie taki temat poboczny e, dzisiejszego filma, ale to postanowiłem sobie zrobić na pierwszej części filmu, e, bo jak dobrze wiecie, tak jak mówiłem, na głównym tematem dzisiejszego odcinku to jest, tak jak mówiłem, Otwieranie oczywiście tej tajemniczej stodoły pana Władka, który jest na posesji. E, jak dobrze sami żeście widzieli jego zachowanie na poprzednim odcinku, jak ja chciałem właśnie otworzyć samemu tą stodołę, to jak możecie, mogliście zauważyć sami, jak on się po prostu zachowywał w trakcie właśnie tego, że nie chciał po prostu mi otworzyć, albo co mnie to obchodzi, co tam się znajduje w środku, po co ja to otwieram i w ogóle takie zachowanie. Sami żeście widzieli, e, także ja to po prostu muszę zrobić, e, no kiedy widzowie go nie ma na gospodarstwie, czyli widzowie dzisiaj jest taka okazja, że on ogólnie gdzieś pojechał, e, nie powiedział mi gdzie, ale powiedział, że będzie dosyć późno wróci. Także mamy widzowie dzisiaj cały dzień, aby oczywiście otworzyć tą stodołę, zajrzeć, co jest w środku. Ja się widzowie prawdopodobnie spodziewam jakichś zwykłych sprzętów, wiecie, kombajn, agregat, znaczy się kombajn, maszyny, ciągniki, mm, takie wiecie, sprzęty, no typowe na gospodarstwo, co nie? Także, ale co, co tak naprawdę widzowie będzie w środku i co się tak naprawdę będzie znajdowało w środku, to tak naprawdę widzowie dzieli nas kilka minut tego odcinka jeszcze. Mm, dzieli nas no kilka jeszcze chwil, e, niczym widzowie ja tam wrócę. Mm, e, wrócę oczywiście na gospodarkę, otworzę i wtedy widzowie wszystko będziemy wiedzieć, ale mówię, możemy widzowie w dzisiejszym odcinku coś ciekawego odkryć, bo tak jak mówię, nie podoba mi się generalnie zachowanie pana Władka na poprzednich odcinkach. E, coś tak jakby, to jakby, coś tak jakby coś ukrywał przede mną, ale nie wiem, moż-, możliwe, że to po prostu mi się tak tylko wydaje, e, i że po prostu jeszcze pana Władka dobrze nie znam, bo ja tak naprawdę widzę, go mało znam, jak dobrze wiecie, w sumie cztery odcinki, no dzisiaj to w sumie jest czwarty chyba odcinek tego sezonu, o ile dobrze, chyba tak, czwarty, raz, dwa, tak, to będzie chyba czwarty odcinek tego sezonu, także ja go dobrze jeszcze nie znam, a wiecie, tak w sumie poza nagrywkami to troszeczkę tutaj z nim rozmawiałem, ale to wiecie, tak, to było tylko głównie tutaj podejść, tam podejść i tak wiecie, nie? Nie rozmawiałem w sumie, widzowie, on zbytnio też nie chce rozmawiać, nie chce widzowie coś tam więcej mówić o sobie, także tak jak mówię, jest widzowie dosyć taki tajemniczy ten facet, ale na spokojnie widzowie, ja go jeszcze widzowie, e, jeszcze go jakoś tam, e, spróbuję więcej, więcej popytać, się dowiedzieć o jego troszeczkę widzowie postaci. Tym się w sumie zajmuję, bo on też ogólnie nie chciał mi powiedzieć, yy, bo wiecie, oprócz prowadzenia gospodarstwa, w sumie tak naprawdę widzowie to teraz ja większy prowadzę jego gospodarstwa, bo jak dobrze wiecie, mówię, mam u niego pracę i ja się zajmuję tymi pracami tutaj polowymi, e, także on generalnie widzowie gdzieś pracuje, nie wiem w sumie gdzie, no ale tak jak mówię, jeżeli w dzisiejszym odcinku otworzymy to stodołę, to możemy się troszeczkę więcej coś chyba dowiedzieć o tym facecie. Tak myślę, bo... Bo jeżeli widzowie nie miałby nic do ukrycia, to w sumie widzowie też nie miałby żadnego oporu, żeby mi pokazać to jest w tej stodole, e, gdy przy, przy oczywiście e, uczestniczeniu jego, nie? Także mógłby mi pokazać, a on właśnie nie chciał tego zrobić. Także to już jest widzowie taka zagadka pierwsza e, o tym facecie, czy coś jest z nim nie tak. No ale tak jak mówię, to wszystko się za chwilę dowiemy, bo ja już kończę poletko. Ostatni mam przejazd do góry.
Dobra, podnosimy oczywiście kultywator i jedziemy na gospodarkę zobaczyć, co tak naprawdę w dzisiejszym odcinku się święci. Tak jak mówię, pierwszą część oczywiście mam za sobą, no to mówię, to był ten temat poboczny, jeśli chodzi o tutaj tą pracę polową, a teraz zajmiemy się tą główną oczywiście pracą polową, znaczy się głównym tematem odcinka, nie pracą polową, tylko głównym tematem odcinka. Jeśli chodzi o to gospodarstwo, to napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy popytamy, czy nie pytać, co tak tego. Napiszcie hashtag wiaderko, jeszcze na początku, tak jak mówię, wiadro, nie, tam był chyba hashtag wiadro, albo wiaderko, czy hashtag wiadro, to będzie to samo. Napiszcie ogólnie, co tam mówię, jak tam tego. Po takiej przerwie. O, tutaj mamy trzynaście minut odcinka, niedawno w sumie tego odcinka nie prowadziłem, a powiem wam, że dosyć, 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 dosyć się rozgadałem, nie? Także dosyć ciekawym powiem. Eee, no ale dobra, zobaczymy za chwilę. Mam nadzieję, że Władek nie wróci, bo tak jak mówię, zapewniał mnie, że będzie dosyć późno. Jak dosyć późno, no to dosyć późno, nie? No ale tak jak mówię, jeżeli on sobie przyjedzie w trakcie, widzowie, jak ja będę, kurwa, otwierać tę stodołę, no to może być, widzowie, pewien problem, nie? Eee, bo tak, on pojechał autem, a auto, jak dobrze wiecie, to ja tam oczywiście ostatnio na odcinku zaparkowałem w tym garażu jego blaszanym, eee, tutaj, który jest skupiony na posesji, tutaj o. Także on pojechał tym autem, tym swoim. Ale gdzie? To widzowie nie wiadomo, co nie? No ale tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku wszystkiego się dowiemy, to tak naprawdę ten facet ukrywa. Mam nadzieję, że nic takiego wiecie, nie? Nic takiego, no, związanego z mafią albo cokolwiek. Dobra, zajeżdżamy na posesję. Tutaj widzowie, mm, mam jeszcze na kolejnym odcinku robotę. To mieliśmy w sumie dzisiaj to zrobić, ale nie ma czasu, bo każę mi widzowie tutaj to porębać, wyciąć to wszystko. No ale tak jak mówię, to się wszystko widzowie na spokojnie ogarnie. Dobra, opuszczamy oczywiście kultywator, bo nie możemy widzowie podnieść. No szkoda widzowie męczyć ciągnika i będzie kultywator w powietrzu i będzie to cały czas, wiecie, nie? Eee, podniesione. Mówię, to drewno widzowie jest do zrobienia, bo to trzeba porębać, wyciąć i zrobić, bo tak jak dobrze wiecie, to jest oczywiście drzewo, które zostało ukradnięte na poprzednim odcinku z lasu, także widzowie to nie może tak leżeć tutaj na widoku. Nawet widzowie powiem wam, że to dziwnie, że tak pan Władek tutaj to zostawił, ale to wiecie, to w sumie jest jego sprawa, on mi to tak kazał zostawić, także to wszystko co ja jak to widzowie, on jest właścicielem posesji, także wszystko idzie na niego jakby co. Ja to tak naprawdę umywam rączki, bo ja to tylko widzowie jestem pracownikiem, nie? Ale ja widzowie pracuję bez umowy, nie? Ja robię na czarno. E, dobra. Podchodzimy oczywiście tutaj do tej stodoły. Ja się widzowie elegancko odwrócę, tylko czekajcie, jeszcze wezmę sobie, wyłączę tutaj mod siły. Tutaj, dobra.
Otwieramy sobie stodołę i z tyłu, widzowie, w tajemniczej oczywiście stodole znajduje się tutaj, co my tu mamy? O! Widzowie, kombajn tutaj, widzowie, stoi, widzę, kombajn i kilka, widzowie, fajnych maszynek. Mamy tutaj, widzowie, sadzarkę z tego, co ja widzę, akpila oczywiście do ziemniaków, rozsiewacz kos. Powiem wam, że tutaj nic, widzowie, takiego tajemniczego nie ma o panu Władku, powiem wam. Ale dobra, lecimy dalej. Opryskiwacz, oczywiście Pilmeta, taki fajny, stary niebieski. Mamy oczywiście, widzowie, Masseya Fergusonowicza sto osiemdziesiąt siedem, oczywiście kombajn. Powiem wam, że pierwszy raz widzę tutaj w, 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 po prostu u kogoś na gospodarstwie, w farmingu, taki kombajn, widzowie. Jeszcze powiem wam, chyba się nie pojawią nigdy na seriach chyba u nas na kanale, no. Chyba się nie pojawią. Także pierwszy kombajn oczywiście taki, który nam się, widzowie, pojawia na odcinku. Dosyć ciekawy, no. Ale tutaj, widzowie, nic nie widzę takiego tajemniczego. Łapkę dajcie w górę pod dzisiejszym filmem. Nic tu, widzowie, nie widzę takiego tajemniczego, panu Władku. Yy, ale dobra. Czy ja tutaj, widzowie, widzę jakieś takie stare, żelazne, stalowe drzwi? Takie jakby, widzowie, ze sejfu? Coś takiego? Co bądź, widzowie, takie, widzowie, drzwi, wiecie, w takich pewnych miejscach, wiecie. Bo takimi, widzowie, drzwiami to wiecie, w więzieniu na przykład takie są drzwi, tutaj, widzowie, odciski oczywiście kogoś dłoni są, ale takie, wiecie, te drzwi takie, no to są takie pewne miejsca, wiecie, bank, takie, które zabezpieczają coś nam, nie? Bo takie, wiecie, to nie są takie, widzowie, drzwi zwykłe, drewniane albo cokolwiek, tylko to są, widzowie, takie stalowe, takie już jakby zamknąć takie pewne pomieszczenie, które jest wartościowe albo cokolwiek, nie? I takie właśnie drzwi tutaj posiada pan Władek. Czyżby, widzowie, robił napad na bank? Mamy tutaj, widzowie, siewnik, poznaniak. O cholera jasna, widzowie, broń! Shotguna ma i oraz, widzowie, trzy tutaj miny bombowe. Kurwa. Ty, teraz to powiem wam, widzowie, czy pan Władek nie jest, widzowie, czasem zamieszany, widzowie, w mafię? Mamy tutaj, widzowie, broń, prawdziwą, widzowie, broń. Zobaczcie tutaj, czyli prawdopodobnie, widzowie, te drzwi są z banku, ze sejfu, z jakiegoś pomieszczenia, gdzie jest, widzowie, coś wartościowego, po prostu one są wyciągnięte, czyli po prostu prawdopodobnie był na, na, na jakiś napad lub cokolwiek, bo tutaj widzicie, widzowie, jeszcze mamy prawdziwą broń i oczywiście tutaj e, miny bombowe. E, ja, widzowie, zamykam oczywiście tutaj lepiej tą, tą stodołę, bo jak dobrze wiecie, widzowie, żona oczywiście jest w domu pana Władka, jak on to zobaczy i ona to mu to powie, bo ona prawdopodobnie wie chyba, albo może i też nie wie, co jest tak naprawdę pan Władek zamieszany. Ja zamykam, bo jak pan Władek przyjdzie, będzie problem i powiem wam, że jestem w szoku. Napiszcie, co sądzicie ogólnie na temat pana Władka po dzisiejszym filmie, czy jest zamieszany w mafię, czy nie, te drzwi, ta broń, ta, te bomby.
Dużo widzowie światła tym człowieku. Eee, ale w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeżeli wam się podobało, chcecie więcej, dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym odcinkiem. Eee, nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Dajcie łapkę w górę, tam na dole, suba na kanale. Eee, napiszcie hashtag wiadro. W dzisiejszym odcinku było to na tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka i nara.